Gilgamesz to bohater jednego z najstarszych znanych nam mitów. Był królem miasta Uruk, pół człowiekiem, pół bogiem. To najstarszy bohater literatury sprzed ponad 4000 lat. Potężny, ale śmiertelny. Kiedy zmarł jego najbliższy przyjaciel, Gilgamesz przestraszył się własnego końca i wyruszył w podróż przez pustynię, przez góry i morze, by znaleźć odpowiedź na jedno pytanie. Czy człowiek może oszukać śmierć? Dotarł aż do bohatera potopu, zdobył roślinę, która miała dać mu nowe życie, ale w chwili jego nieuwagi pożarł ją wąż. I Gilgamesz zrozumiał, że jego wyprawa zakończyła się porażką. W naturze naprawdę istnieją stworzenia, które się nie starzeją. Homary, te z głębin, regenerują się przez całe życie i biologicznie są cały czas młode. Gilgamesz szukał nieśmiertelności, a tymczasem natura ukryła jej okruch na dnie oceanu.